Chwilę wcześniej nawet. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia wcześniej niż zazwyczaj, natomiast dokładnie w czasie, o którym powiedzieliśmy.
To mogę jeszcze poczekać.
18. posiedzenie Sejmu przed nami, długie, czterodniowe. O szczegółach już teraz pan marszałek. Panie marszałku, bardzo proszę.
Dzień dobry. Drodzy Państwo, przed nami bardzo ważne posiedzenie. To jest najbardziej wypełnione legislacją posiedzenie z dotychczasowych posiedzeń Sejmu X kadencji. Rozpatrzymy aż 18 projektów ustaw, 12 rządowych, 6 poselskich, 3 PiS-u, 2 Polski 2050, 1 komisyjny i 1 prezydencki. Ja tutaj może przy okazji, bo próbowałem to ustalić, ale jeszcze nie zdążyliśmy z dyrektorem Zakroczymskim tego zrobić. Mam taki mały konkurs dla Państwa, bo jesteście dziennikarzami obsługującymi Sejm od dawna. Jakbyście mogli mi pomóc znaleźć w poprzedniej kadencji Sejmu jedno posiedzenie, na którym były trzy ustawy opozycji, tak jak na tym są trzy ustawy PiS-u, już nie jedna, jak zwykle staramy się robić tylko trzy, to nagrodą będzie pióro ode mnie, które z chęcią ufunduję. Także zachęcam, bo my z dyrektorem Zakroczymskim zaczęliśmy tę pracę, ale wciąż jej żeśmy nie ukończyli. To pokazuje, że to jest naprawdę inny Sejm niż te, które były do tej pory. To jest Sejm, w którym opozycja ma prawo zabrać głos. To jest Sejm, w którym naprawdę ścierają się poglądy i postawy i jednocześnie cała ta procedura sejmowa przeprowadzana jest w sposób rzetelny i powiedziałbym, na ile to się da oczywiście w warunkach też czasami klęsk żywiołowych, jakichś trudnych sytuacji, spokojny. Dziś w nocy wpłynął do Sejmu rządowy projekt ustawy powodziowej, której założenia już znaliśmy. Rada Ministrów, i tutaj trzeba sobie powiedzieć, w bardzo rzetelny, koalicyjny sposób wypracowywała ostatnie poprawki, ostatnie szlify temu projektowi nadawała. To jest olbrzymi projekt. Zaangażowanych jest w niego 12 ministerstw w sposób bezpośredni. Każde z nich wniosło swój wkład z zakresu ochrony zdrowia, edukacji, kultury, infrastruktury, ochrony środowiska, nawet sportu. Koalicja 15 października naprawdę umie, kiedy trzeba, działać w sposób zdecydowany i konkretny. I cieszę się też, że z tego, co widzimy, większość obywateli pozytywnie ocenia działania naszej koalicji, naszego rządu w tej sprawie. Chcemy nad tym projektem pracować tak rzetelnie, jak się da, tak uważnie, jak się da, dlatego nie będziemy powielać złych wzorców poprzedników, pchać tego po nocach, dodawać tam nagle jakieś wrzutki, a tutaj jak to było w ustawach covidowych, a to o więziennictwie, a to o czymś innym. W cały dzisiejszy dzień i jutrzejsze przedpołudnie nasze służby będą ten projekt czytały. Posłowie też oczywiście mogą się z nim zapoznać. I jutro o godzinie 13 mielibyśmy ten projekt na Sejmie. On będzie czytany razem z projektem, który zgłosiło Prawo i Sprawiedliwość w sprawie pomocy powodzianom, bo one się logicznie ze sobą widzą, więc powinny być czytane razem. Specjalnie przewidziałem więcej miejsca, więcej czasu na debatę, bo będzie aż 15 minut. W pytania uznaliśmy, ja uznałem, a prezydium się przychyliło, że pytań będzie 50 podzielonych według 52 dokładnie, według parytetu, który też od dawna w Sejmie funkcjonuje. I następnie liczę na to, że jutro Sejm powoła komisję nadzwyczajną do spraw rozpatrzenia tych projektów powodziowych, ale też i wszystkich projektów, które będą dotyczyły usuwania skutków powodzi, a ich się spodziewamy w Sejmie praktycznie teraz na każdym posiedzeniu przez bardzo wiele miesięcy. Te komisje, już mówiłem o tym wczoraj na briefingu, powołujemy dlatego, że no wiecie Państwo, jak dzisiaj dostaję taki projekt, w który jest zaangażowane 12 ministerstw, to musiałbym go skierować do wszystkich komisji i nie bylibyśmy w stanie go sensownie przeprocedować w krótkim czasie. Potrzebujemy specjalnej komisji temu dedykowanej. To będzie komisja średnia i jak już wczoraj mówiłem, nie oznacza to mojej antycypacji i oceny jej pracy, tylko wielkość będzie średnia, to oznacza 30 posłów, 16 koalicji, 14 opozycji, którzy będą mogli, przychodząc z różnych dziedzin, wypowiadać się w sprawach, które będą przedmiotem prac tej komisji. Ja bym bardzo chciał, to zaproponuję koalicjantom, żeby przewodniczącym tej komisji był poseł Mirosław Suchoń, który jest jednocześnie przewodniczącym Komisji Infrastruktury. Myślę, że to dobrze, żeby właśnie ktoś, kto zna się na infrastrukturze, kto jest szefem Komisji Infrastruktury, kierował też pracami komisji, która głównie infrastrukturą, choć nie tylko, bo wieloma innymi rzeczami będzie się w swojej pracy na początku zajmować. Bardzo będę namawiał komisję, jak już jutro powstanie i ją ukonstytuuję, żeby przygotowała swoje sprawozdanie jak najszybciej, czyli żeby pracowała w piątek, żeby pracowała w weekend, żeby pracowała w poniedziałek, tak żebyśmy mogli we wtorek wrócić, bo jak wiecie, kontynuacja posiedzenia Sejmu we wtorek i rozpatrzyć tę ustawę w drugim i trzecim czytaniu, tak żeby móc ją w przyszłym tygodniu szybko przekazać do Senatu. Mirosław Suchoń pochodzi z Bielska-Białej, to jest w tym jego okręgu są Czechowice-Dziedzice, to są miejsca, które powódź dotknęła, więc mam nadzieję, że ta propozycja spotka się z przychylnością i życzliwością ze strony koalicjantów. Będzie też jedna zmiana, o której chcę powiedzieć przy okazji. Zaproponuję Konwentowi Seniorów, bo wczoraj rozmawiałem o tym z ministrem Domańskim, żebyśmy ustawę o jednostkach samorządu terytorialnego, o finansowaniu samorządów rozpatrzyli w kolejnym czytaniu właśnie we wtorek też, bo samorządy też do nas zwracają się, mówią: słuchajcie, uchwalcie to, bo my za chwilę musimy robić budżety, musimy przygotowywać plany finansowe na następny rok i musicie jak najszybciej nam powiedzieć, jest ta nowa regulacja, czy jej nie ma. Żeby była, to we wtorek się nią zajmiemy.
Dziękuję też wszystkim przedstawicielom klubów koalicyjnych, opozycyjnych, którzy wczoraj na konwencie bardzo zgodnie zaaprobowali ten sposób działania z ustawami powodziowymi. O powodzi będziemy mieli na tym Sejmie bardzo dużo mowy. Mamy dzisiaj o godzinie 18, tam z minutami pewnie, informację rządu w sprawie powodzi. Będzie pan premier, będzie zapowiadano mi nawet do 10 ministrów. Liczę, że debata będzie rzetelna, pogłębiona. Każdy klub będzie miał 15 minut na to, żeby się wypowiedzieć i ten limit, tutaj od razu zwracam uwagę, bo się pomyliłem, ten limit 52 pytań będzie właśnie tej debaty dotyczył. W pierwszych czytaniach ustaw pytań limitować nie można, one są jakby do oporu w zależności od tego, co posłowie sobie życzą, więc będzie ich 52 proporcjonalnie do klubu. Tutaj mam już wykaz, za chwilę będziemy to akceptować na prezydium, na konwencie, pytania w sprawach bieżących, tych 11 pytań, które posłowie zadają jutro rano, informacja, która bieżąca, o którą prosi Konfederacja, one prawie wszystkie są o powodzi. Także będziemy mieli o powodzi i o jej skutkach informacje rządu, pierwsze czytania ustaw powodziowych, powołanie komisji, informację bieżącą, pytania bieżące. Będzie bardzo dużo czasu na to, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości i o wszystkim, mam nadzieję, w normalnym klimacie porozmawiać, bo ludzie mówią nam jedną rzecz: nie kłóćcie się, pomagajcie. I dzisiaj mam nadzieję, że my staniemy na wysokości zadania. Ja będę tego też pilnował, żeby się nie kłócić, a pomagać ludziom. Tego dzisiaj od nas oczekują i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Z innych rzeczy, o których chciałem Państwu powiedzieć i które na tym Sejmie się znajdą, no to już mówiłem nie będę wam czytał całego projektu, całego harmonogramu. Zaczynamy dzisiaj od ślubowania dwóch nowych członków Państwowej Komisji do Spraw Pedofilii. Później ustawa lobbingowa, to jest zmiana ustawy, która pozwoli nam wprowadzić te konsultacje, o których wam mówiłem, internetowe. I mam nadzieję, że od listopada to ruszy. Konsultacje społeczne ustaw, które tutaj będziemy prowadzić. Tak jak wam mówiłem, za profilem zaufanym każdy będzie mógł się zalogować, skomentować ustawę. Później pilna rzecz, dlatego musimy skrócić termin. Wydłużenie ważności orzeczeń osób z niepełnosprawnościami. Tu musimy skrócić termin, żeby osoby z niepełnosprawnościami nie zostały pokrzywdzone. Później PIT kasowy, ustawa o paszach, no i ta informacja, o której powiedziałem, o 17:30 dzisiaj powinniśmy mieć blok głosowań. Jak Państwo wiecie, to jeden z takich mocniejszych punktów, bo wszyscy są na sali i wtedy dużo się dzieje. Później mamy jutro ustawy powodziowe, to już powiedziałem. Będzie jedna ciekawa nowa ustawa też powodziowa, dla której też będziemy skracać termin. To jest ustawa rządowa o zmianie ustaw w celu wsparcia przedsiębiorców zatrudniających żołnierzy obrony terytorialnej i aktywnej rezerwy. Ponieważ teraz potrzebujemy ich więcej w pracy, w ich służbie, dlatego taką ustawę rząd przysłał.
Później ustawa o klasach mundurowych Policji i Straży Granicznej, ustawa o informacji gospodarczej, ratyfikacje. W piątek rano bardzo ważna ustawa, nowa ustawa. Czekaliśmy na nią bardzo długo, wreszcie jest. O ochronie ludności i obronie cywilnej. To jest ustawa, o której mówimy od wielu miesięcy. Bardzo się cieszę, że mamy już ją w Sejmie. Doskonale wszyscy wiemy, jak dzisiaj bardzo ten temat jest dla nas wszystkich ważny. Później między innymi projekty PiS-u dotyczące VAT-u kasowego, zmiana ustawy, którą myśmy proponowali jako Polska 2050 o Krajowej Administracji Skarbowej, żeby skarbówka nie wszystkim jak leci, jak chce zaglądała na konta, tylko tym, którzy rzeczywiście są przedmiotem postępowania. Później projekt pisowski o ochronie żołnierzy, o zwiększeniu ochrony żołnierzy. No i wtorek, tak jak mówiłem, drugie czytania ustaw powodziowych, sprawozdanie komisji, ustawa o zatrudnieniu, o przedsiębiorcach zatrudniających żołnierzy WOT-u, ustawa prezydencka o asystencji osobistej, no i wierzę, że będzie też tam ustawa o jednostkach samorządu terytorialnego. No i jeszcze dwie rzeczy chciałem wam powiedzieć z bieżącej działalności naszego Sejmu. Pierwsza rzecz, za którą bardzo dziękuję. Wiecie, że powołaliśmy taki komitet społeczny Parlamentarzyści dla Powodzian z udziałem prawie wszystkich klubów. Dzisiaj jedzie tam kolejny, już chyba czwarty transport, o ile dobrze pamiętam, czy piąty, już nie pamiętam. Trzeci? Nie, pierwszy, drugi. Aha, bo samochody policzyłem, tak? Tak, trzeci transport. Zebraliśmy tutaj w parlamencie wśród pracowników, posłów 6,5 tony darów, w tym 163 kartony artykułów chemicznych, środków czystości, 27 kartonów kocy, pościel, ręczników, już nie liczę artykułów spożywczych i zgrzewek wody, osuszacz, agregat prądotwórczy po dwie sztuki, 5 kartonów odzieży roboczej i ta zbiórka cały czas trwa, jest namiot, są państwo w hotelu poselskim, ludzie przychodzą, bardzo się z tego cieszymy. Wiemy, że zmienił się już profil, bo jesteśmy w kontakcie z tą szkołą w Głuchołazach, na rzecz której te dary zbieramy. Zmienił się profil, tam już nie potrzeba wody mineralnej, tam już nie potrzeba żywności, tam dzisiaj potrzeba osuszaczy, tam dzisiaj potrzeba odzieży roboczej, sprzętu do sprzątania, bo byłem, widziałem, sytuacja jest naprawdę bardzo trudna. A zaraz jest zima, dzieciaki muszą mieć gdzie się uczyć w ciepłych pomieszczeniach i mam nadzieję, że to nasze serca się nie zatrzymają w tej pomocy, bo ona z czasem może być nawet jeszcze bardziej potrzebna w inny sposób. No i ostatnia rzecz, w poniedziałek duże wydarzenie w Sejmie, pewnie już wiecie, zaczynamy obrady Sejmu Dzieci i Młodzieży. Robimy to po raz pierwszy według nowego sznytu, z nowym pomysłem, tak, żeby nie aktywizować wyłącznie młodych działaczy różnego rodzaju przybudówek partii politycznych albo też już sprawdzonych w boju działaczy społecznych, tylko naprawdę zapytać dzieci, a nie tylko młodzież, dzieci, co jest dla nich najważniejsze. To jest główne pytanie tej edycji Sejmu Dzieci i Młodzieży. Co jest dla ciebie najważniejsze? Wylosowaliśmy szkoły w całej Polsce, w tej szkole uczniów od klasy do szóstej do ósmej. Oni się tutaj zjadą, zajmą całą salę plenarną. Już w zasadzie zjeżdżają Ta 460 tutaj do Warszawy. Przygotowaliśmy dla nich warsztaty z wystąpień publicznych, mają zapewniony bardzo bogaty program. No i ja będę miał ten zaszczyt, że od chyba 10 będę prowadził początek tych obrad i będę w roli marszałka seniora, bo będę prowadził wybór marszałka Sejmu Dzieci i Młodzieży. Powiem wam jako ciekawostkę, że zgłosiło nam się 50 kandydatów na marszałka Sejmu Dzieci i Młodzieży, jednak u nas to wygląda troszeczkę inaczej. Musimy jakieś wnioski może tego też wyciągnąć. 50 kandydatów, więc spodziewamy się naprawdę gorących wyborów. Później moi koledzy, koleżanki, wicemarszałkowie będą z młodymi posłami na sali i zobaczymy, co uchwalą. Mam nadzieję, że usłyszymy ten głos, że powiedzą nam, co jest rzeczywiście dla nich najważniejsze. Szkoła, walka z hejtem w sieci, zdrowie psychiczne, bezpieczny dom, rodzina. To będzie dobry dzień. To będzie dobry dzień dla demokracji i mam nadzieję dla wszystkich młodych ludzi w Polsce. Ich głos zostanie usłyszany. Drodzy Państwo, tyle z mojej strony. Macie jakieś pytania, to bardzo proszę, a zaraz idę na prezydium i konwent jeszcze.
Telewizja Polsat, bardzo proszę.
Dzień dobry. Dzień dobry, Marcin Fiołek, Wydarzenia Polsat.
Dzień dobry.
Panie marszałku, dwie sprawy, jedna a propos powodzi, druga nie powodzi. Czy to, że pan mówił o tym, że ta specustawa dzisiejsza będzie bez wrzutek innych spraw niż powódź, oznacza, że z projektu wypadnie ta wrzutka laptopowa, o której pisał Money.pl i Dziennik Gazeta Prawna, to znaczy likwidacja programu Laptop dla ucznia, która nie zdążała, znaczy nie była przyjęta do tej pory, a została dorzucona w trybie takim najbardziej kolorowych, nazwijmy to, lat Prawa i Sprawiedliwości. Druga rzecz, o powódź chciałem zapytać, czy pan, będąc na miejscu tam w Głuchołazach i w terenach zalanych, poszkodowanych, usłyszał pan jakieś pretensje? Bo premier w Głogowie mówił kilka dni temu o potrzebnej mapie zaniechań, mapie partactwa, które być może gdzieś miało miejsce. Gdzie pan taki odcinek widzi? A to pytanie niepowodziowe, to chciałem zapytać o ochronę zdrowia. Czy pana nie niepokoją także jako byłego ratownika te doniesienia o szpitalach, które zamykają oddziały, o tym, że NFZ nie będzie finansował świadczeń nielimitowych w tym roku, no i w przyszłym pewnie też w wielu miejscach dyrektorzy biją na alarm. Dziękuję.
Jest pan niesamowity. Zapowiedział pan dwa pytania, zadał pan trzy. To jest też pewna sztuka. A mówiąc zupełnie poważnie, nie przeczytałem jeszcze aż tak dokładnie OSR-u tej ustawy, bo ona dzisiaj w nocy wpłynęła, żeby odpowiedzieć panu kompetentnie na to pytanie. Natomiast ja przyznam, jako laik rozumiem, że to nie jest wrzutka, tylko to jest próba rozwiązania problemu, który dzisiaj naprawdę będzie istotny. Dlaczego będzie istotny? Dlatego, że mnóstwo sprzętu zalało. Mnóstwo sprzętu zalało, ja to widziałem na własne oczy. I dzisiaj być może my potrzebujemy, żeby przywrócić dzieciakom możliwość takiego uczenia się w takim trybie, jaki miały do tej pory, już nie mówię nawet rozwijania, musimy uciec się również do takiego programu. Natomiast nie odpowiem panu w 100%, dlatego że nie znam aż tak dobrze, nie prowadzę tego druku OSR-u tej ustawy, żeby cytować, dlaczego akurat to rozwiązanie tam się znajduje. Macie już to państwo dostępne.
Bo już to jest publiczna wiedza, więc możecie się z tym zapoznać. To jest duża ustawa, około 90 chyba stron tekstu normatywnego, drugie tyle uzasadnienia, więc tam na pewno odpowiedź też na to pytanie się znajdzie. Ja jako człowiek, który tam był i widział, jaka jest skala zniszczeń, uważam, że to może być całkiem rozsądne rozwiązanie. Natomiast jeżeli chodzi o to, co pan powiedział o pretensjach, czy ludzie wyrażają pretensje, oczywiście, że wyrażają pretensje. To jest naturalne. Jeżeli komuś z nas zawaliłby się dom, zalałoby gospodarstwo, zalało sprzęt, na który miał kredyt, to oczywiście, że wyrażałby pretensje i oczekiwał pomocy i ma prawo wyrażać pretensje i ma prawo oczekiwać pomocy. Pytanie jest nie w tym, czy ludzie wyrażają pretensje, czy wyrażają oczekiwania, bo będą je wyrażać, tylko w tym, jak szybko na nie nadchodzi odpowiedź, w jak zorganizowany sposób ta odpowiedź przychodzi. I ja rozmawiałem też po tych swoich wizytach, nie chciałem tam ani kamer, ani jakiegoś wielkiego towarzystwa, bo właśnie chciałem porozmawiać z ludźmi, a nie, przepraszam, z całym szacunkiem, nie z dziennikarzami, o tym, co widzę, co czuję i porozmawiać szczerze. I oni wskazywali na pewne punkty, bo w niektórych miejscach to działa wspaniale i to działa po prostu jak wielka maszyna. Nie zdążysz wyrazić, że czegoś potrzebujesz i jedziemy, tak jak jeździliśmy, zawoziliśmy to materac, to coś innego, bo jeździłem z tymi ludźmi tam z tego sztabu lokalnego. Natomiast czasami było tak, że spiętrzały się problemy. Nagle słyszymy, że przyjadą koparki, ale droga jest nienaprawiona. Kto ma zdecydować o tym, czy ta droga może być naprawiona, jak obok jest ciek wodny, który należy do kogoś innego i może dalej stanowić zagrożenie? I teraz pytanie, czy w ogóle można ruszać ten ciek wodny, a więc drogę, a więc czy wjadą koparki, które pomogą ludziom się odkopać. I tutaj zarządzanie kryzysowe jest tak żywym mechanizmem, że będą sytuacje, w których czasami na tę odpowiedź trzeba będzie poczekać. I mówi pan o mapie partactwa.
To premier.
Ja rozumiem mapę partactwa jako jednak szukanie czegoś, co nie zostało zrobione w przeszłości, dzięki czemu wydarzyło się to, czy przez co wydarzyło się to, co dzieje się dzisiaj. Natomiast my dzisiaj musimy, oczywiście czas na rozliczenie tych, którzy popełnili błędy, przyjdzie. Natomiast dzisiaj powinniśmy przede wszystkim skupić się na tym, żeby ta maszyna działała. Żeby strażak, który jest szefem zarządzania kryzysowego, wiedział, co może kazać staroście, a co burmistrzowi. Dzień dobry, pani poseł. Co powinien zrobić burmistrz, co powinna zrobić straż pożarna, co żołnierze. Słuchajcie, ja tam widziałem żołnierzy tak umordowanych pracą, na przykład przy budowie mostu w Głuchołazach. Te chłopaki były po prostu, no wszystko z siebie dały, co można było dać. Widziałem samorządowców, którzy naprawdę nie śpią od bardzo wielu godzin i są na ostatnich nerwach, ręce im się trzęsą, bo mówią mi, słuchaj, ja nie śpię od 5 godzin, znaczy od 5 dni, godziny nie przespałem, bo co zamknę oczy, wszystko mi znowu staje przed oczyma, tak? I to są ludzie, którzy będą mieli bardzo poważne też później potrzeby psychologiczne, bo wielu z nich doświadczyło po prostu PTSD.
Będą mieli stres pourazowy i to bardzo głęboki. Więc dzisiaj ja naprawdę, jak wejdę za chwilę na tę salę, to ostatnia rzecz, którą chciałbym usłyszeć, to polityczne wycie jednych na drugich. Ja mam cały czas w uszach głos tych ludzi tam na miejscu i jeżeli dzisiaj usłyszę głos, który się w ten chór nie wpisuje, który będzie po prostu wył tradycyjnie jedni na drugich, stara polska wojna i polaryzacja, tylko teraz ludzkim nieszczęściem na głowach, to nie wiem, chyba z siebie wyjdę. Nie kłóćcie się, pomagajcie, a jak nie umiecie pomagać, to przynajmniej nie przeszkadzajcie. I dzisiaj to jest wezwanie do wszystkich tych, którzy przez najbliższe 3 dni chcieliby zbić na tym posiedzeniu swój polityczny kapitał. Podsumowując, robota idzie, nie zawsze będzie perfekcyjnie wszędzie, natomiast pytanie, jaka będzie, trzeba robić absolutnie każdego dnia wszystko, żeby skala tego, gdzie się nie udało od razu, była jak najmniejsza. A trzecia rzecz, proszę mi pozwolić, że dowiem się więcej w tej sprawie, bo to jest news, o którym, mówiąc szczerze, nie wiem, zajmowałem się głównie kwestią powodzi. W ostatnich dniach każdy sygnał o tym, że będą zamykane oddziały szpitalne, jest niepokojący. Każdy sygnał o tym, że nie będzie jakichś nadwykonań finansowanych, jest niepokojący, ale proszę mi pozwolić to sprawdzić.
TVN24, bardzo proszę.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj. Panie marszałku, dwa pytania. Pierwsze o specustawę. Czy pana zdaniem nie brakuje w tym dokumencie rozwiązań dla przedsiębiorców? To jest jedna rzecz. A druga o aferę wizową. Pan był już pytany o to w tym tygodniu, ale chciałem zapytać, czy pana zdaniem obecnie system przyznawania wiz jest szczelny?
Wie pan, po pierwsze, jeżeli chodzi o ustawę, powiedziałem, nie miałem jeszcze okazji, żeby z nią zapoznać się tak wnikliwie, z tym całym tekstem, bo zajmowaliśmy się organizacją posiedzenia. To jest zadanie posłów prowadzących druki. Rozmawialiśmy natomiast na spotkaniach koalicyjnych wielokrotnie o tym, że takie rozwiązania są potrzebne. Ja rozmawiałem też o tym podczas moich spotkań z osobami, które ucierpiały w powodzi, że oni dzisiaj, zwłaszcza te małe firmy, znowu już tak dotknięte wcześniej, potrzebują szybko wsparcia, zawieszenia możliwości różnych opłat. Pewnie część tego znajduje się w tej ustawie, a jeżeli nie, to my mamy zapowiedziane z rządu, że to jest pierwsza z cyklu ustaw, które będą teraz do Sejmu spływały. To nie jest ukoronowanie dzieła, to jest rzecz, którą trzeba zrobić na cito, szybko, wylać pewien fundament. Spodziewamy się kolejnych ruchów w tym zakresie i my też jako Polska 2050, ja osobiście, będziemy bardzo mocno w cudzysłowie cisnąć, żeby ci, którzy doświadczyli, są przedsiębiorcami, mają małe firmy, średnie firmy, zalało ich, żeby jak najszybciej uzyskali ulgę od państwa, żeby uzyskali pomoc. To oczywiście kosztuje pieniądze. I dzisiaj widzimy, że skala całego tego wsparcia, całego tego projektu odbudowy, który stoi dzisiaj przed nami, to jest skala liczona już nawet nie w pojedynczych miliardach, a w dziesiątkach miliardów złotych. I państwo będzie musiało temu sprostać. To będzie potężne wyzwanie. Być może nie od razu wystarczy na wszystko, natomiast na pewno mali i średni przedsiębiorcy będą mieli we mnie i w moim ugrupowaniu rzecznika, który będzie pilnował, aby nasza koalicja jak najszybciej Przygotowała rozwiązania, które choć trochę przedsiębiorcom pomogą.
Czy system
Afera wizowa,
Pytał pan o aferę wizową.
wizowy?
szczelność systemu.
Wie pan, mam nadzieję, że tak jest. Głęboko w to wierzę, dlatego że tam teraz są wreszcie fachowcy, a nie goście, którzy stawiali stragany i sprzedawali wizy przy tym murze, którego kazali nam chronić. A tyłem puszczali za pieniądze osoby, które nielegalnie do Polski wjeżdżały i na teren Unii Europejskiej. Ja czasem mam wrażenie, jak obserwuję działania MSZ-u, że on nawet może czasami, przepraszam, powiem to wprost, idzie za ostro w pewnych kwestiach. Może lepiej czasami pójść za ostro niż później i uspokoić system, niż później mieć kłopot, więc okej, przyglądamy się, czy to będzie efektywne. Mówię tutaj przede wszystkim o wizach dla studentów, bo ten system został uszczelniony tak, że można powiedzieć, że pytanie, czy nie za ostro, jest tutaj istotne.